Kurczę, nie wiem, co z tymi moimi kolegami, bo... Kurczę, tu zawsze ma być pozytywna energia, a tu ja nie wiem, no bo zobaczcie, kurczę, tutaj, a ty, tutaj pozytywna energia, a tu, a ty tutaj widzę, kurczę, negatywna energia, o nie, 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 o nie, nie, a tutaj, o tutaj fajna energia, dobrze, dobrze, fajnie, a tutaj, o ty, tutaj widzę wariat jest, o, tutaj też fajna, fajna energia, o, a tutaj, o kurczę, co to ma być? Skąd to zwątpienie? Co jest, kolego? Kurczę, bo zobaczcie, tutaj ten kolega i ten kolega to ja nie wiem, kurczę, bo słuchaj no, jak tak będzie dalej, to nie pójdziemy więcej na piwo, kurczę. Co to ma być? Z tobą zawsze poimprezujemy, z tobą też, z tobą też, ale ty się pilnuj, bo tutaj widzę negatywna energia u ciebie. Jak to ma być, chłopie, no? Skąd to zwątpienie? A ty? Również, kurczę. Taki fajny z siebie chłopak, a taki jakieś, kurczę, negatywna energia, takie zwątpienie, no. Ja nie wiem, no kurczę, znaleźć sobie kolegów źle, nie mieć kolegów też źle, no ja nie wiem, co oni tacy, no kurczę, no. Niby pozytywna energia, niby nie. No nie wiem. Pilnujcie się, kurczę, bo popadniecie w negatywną energię, to już nie będzie tak miło, nie? Znajdę sobie nowych kolegów. A co wy myślicie? No właśnie, kurczę, tylko trzeba szukać pozytywnych ludzi, a nie negatywnych. Co oni sobie myślą? Nie, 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 nie będzie więcej imprezek. O nie, nie, tylko imprezki w głowie, a później alkohol i negatywna energia. O, nie, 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 nie. Ty się pilnuj, bo ty wiesz, taki kurczę wariat jesteś. Ty się pilnuj, no.